Szewc, drwal, tartak, co tam jeszcze, rzemieślnik. A gdzie kowal? Ja chcę zostać kowalem. Siema z rana, chociaż pewnie to będzie ciągnąć po południu, bo wtedy wejdzie znowu Logan the Bad Wolf. Ponownie w, z kamerą wśród Non-Premium. No cóż, no nagrywam znowu to, bo po prostu chcę nadrobić zaległości. O, proszę, gotowe. Które stworzył mój dostawca internetu przez opieszałość z podłączeniem nowego transferu. No a poza tym, to jeszcze jest inna historia z tym związana, ale co innego. Dzisiaj jesteśmy na nowym serwerze Survival od Blowa. Z nowym, bo stary zdaje się zamienił, został zamieniony. No, od początku. Stary serwer Survival został zamieniony na serwer Survival, ale Games. A tu mamy już normalny Survival, na razie stoi. To gdzie jestem, to spawn. Tu się zawsze pojawiacie, po wpisaniu komendy są wszystkie potrzebne rzeczy. Jak pomoc, inne różne komendy, przydatne wskazówki. Gdzieś tu powinny być jeszcze zasady. A nie, tu są, tu jest warp. Taras widokowy z ender chestami. Wyjście z zamku. Sala tronowa? Tu jeszcze nie byłem. Aż zajrzę. Jaka jest ścina? Co tam mamy? Eh. Nothing special. Co zaś się tyczy tego? Tak jak już mówiłem. Nagrywam teraz dużo więcej, bo po prostu chcę nadrobić z, z pewne zaległości. Przez to, że mój dostawca podłączył mi internet dopiero jak poszedłem do niego kupą z rodziną. Bo tak to miało być pierwszego i nie było. Nie. Ten film nagrałem już znacznie wcześniej, niestety, no cóż. To kolejny niestety właśnie. No, tamtędy do targu. Przypadkiem skasowałem. To nie jest już nie wina programu, tylko ja musiałem zamiast kliknąć na usuń zaznaczone, na usuń wszystkie. No, zorientowani wiedzą, o co chodzi. No i tym sposobem usunąłem oba materiały z tego serwera i obecnie nagrywałem od początku. Miały być dzisiaj, dziś jest środa jak nagry... Pff, środa, przepraszam. Sobota jak nagrywam. Powinienem to wrzucić następnego dnia, to będzie już niedziela.
No, tu gdzie się znajduje właśnie, wracając już do samego serwera, to targ jest. Na targu każdy może handlować swoimi dobrami. Można sobie wynająć taką budę na dnie. Niestety nie można na stałe. No i dobrze. Tak to by byli stali bywalcy i jak za zboże by sobie wołali ceny. Mój waypoint, który w przeciwieństwie do apokalipsy tutaj ma zastosowanie. O, co to? Tutaj jeszcze Ender Chest. Jeden stragan. A, zasady targu. W mieście są też różne inne rzeczy. Hmm, pas jest zatruty. Jak na przykład różnej maści rzemieślnicy. Tak dla ozdoby, ale są też na przykład... Cześć, jak stąd wyjść? Minimapa. Są też na przykład o, domy gildyjne, w tym wypadku frakcyjne. Jest też, zdaje się, kościół, na tyłach którego można kupić gazetkę parafialną. Tu jest brama. To mnie nie interesuje, bo ja chcę do bramy głównej. To tam powinien się kierować raczej. O właśnie. To jest jakby kościół, a tu właśnie można kupić gazetkę parafialną. Heh. Tak, dokładnie. Te gazetki parafialne tutaj są. Pod dach. Gazetki. Jest tu, zdaje się, śmietnik. No a tam jest, zdaje się, dom frakcyjny, gdzie można zakładać frakcje. Dla ozdoby o, są też właśnie tartaki, rzemieślnicy, drwale, szewce. To tak się to nie Nieważne. Dobra. Chcesz mi coś zrobić? I don't care. Ha. Cwaniak. Tylko jednej rzeczy nie ma. Nie ma kowala! Ja chcę być kowalem! Właśnie, a dlaczego w ogóle nie można pracować w tych zakładzikach? Nie jak na przykład być rzemieślnikiem, szewcem. Ja bym na przykład chętnie chciał taki domek kowala mieć w mieście. Dobra. No ale cóż, są dla ozdoby, jest zdaje się też... Ktoś chce do gildii? Tu zdaje się jest chyba jakiś oberża. Bar uszatek. He. O rany. Na tłum gości nie narzekają raczej. A mniejsza. No i w sumie tak wygląda mniej więcej z grubsza miasto.
I jeszcze co najważniejsze, to przeżycie. Wiadomo, że bardzo prawdopodobne na takich serwerach jest, że przed bramą, na wejść, przy wejściu na strefę P V P już mogą kampować, co po niektórzy. Z wykoko... Ko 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 ko. Stelik. Z wykokszonymi itemami, zbrojami, mieczami, takie tam. O, nawet jest jakiś, który wygląda na kolejną podróbę Blowa. Z, oczywiście jeśli chodzi o skin. No właśnie. Widzicie? Już się czai, już po prostu czeka, żeby ubić. Ale nie. Po to stworzony jest i wrzucony plugin podobny jak na hardkorze U S K K F-a. Czyli w tym wypadku działa to jednak trochę inaczej. U S K K F-a rzuca w zupełnie losowe miejsce. Tutaj jest to półlosowe miejsce. Kurczę, głód mi się kończy. Bo można... Są dwa przyciski. Jeden teleportuje tysiąc do czterystu, czterech tysięcy, przepraszam, kratek, a ten pięćset do tysiąca. Moja strategia wygląda mniej więcej tak. Mam waypointa do miasta. Teleportuję się, weźmy mniejszą odległość. Śnieg. Słodko. Szukam waypointa i idę w tę stronę. Szukając jakiegoś fajnego miejsca lub czegoś przydatnego na, i ciekawego, na przykład światło. Ktoś tu mieszka. Chyba. Hmm. Pusto. Pusto. Dziura. Znowu dziura. Oj. Chwileczkę. O, już. Przepraszam, to na chwilkę, bo... O, tu nie wejdę. Wygasił mi się telefon, bo jednocześnie nagrywając ten film od nowa, nagrywam go za pomocą nowej aplikacji mobilnej służącej do zdalnego sterowania, a jednocześnie... Nie chcę tego. A jednocześnie pokazującej mi czas nagrania, ile mi zostało miejsca na twardzielu, F P S-y. Generalnie jest to taka już general... Generalnie jest to generalna próba. <laughs> Haha! Fajnie zakręciłem, co? Ja jestem w tym niezły. Nie mam wprawy w gadaniu do, sam do siebie, do mikrofonu, więc tak jest. A co dalej? Tu na serwerze? Cóż, przetrwać. Więc mówmy dalej o programie fajnym, bo już... O! O! Coś może ciekawego znajdę. Nic. Oj. Dobra. Tu nic nie ma.
Słyszę tylko szkielet. A że nie mam czym walczyć, to nie będę ryzykował. O, tam jest kostek. A, zabiję cię z pięści, dawaj na drink, na gołą klatę cię zabiję. Nie zabiłem. Fuck. No to od początku. Nic to. Ale tak wygląda chodzenie po, st- po strefie survival P V P. Giniesz albo od mobów, albo od innych graczy, którzy już co nieco mają. Geronimo! Zginę. Zginąłem. Minus siedem na dziesięć moja moc. A cóż. Może teraz mi się uda. A. Aż proszę, tego wcześniej nie było. Juhu! Ha, tym razem trafiłem. No nic. Spróbuję jeszcze raz. No, spróbuję jeszcze raz wejść. Dla moich widzów, których wielu nie mam, acz mam już te sto subskrypcji. Przekroczyłem tę magiczną granicę, za co chciałbym podziękować. I mam nadzieję, że będzie już tylko rosło. No ale to zależy ode mnie, no i od was też. Tak naprawdę. Od obu, z obu stron to zależy. No to cóż, spróbujemy jeszcze raz. Gdzie mnie tym razem rzuci? Nie wiadomo. W międzyczasie jak będę szedł, to powiem jeszcze dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, jak to zwykle bywał już poważnych, na, na poważnych serwerach non-premium, jest zabezpieczenie przed potencjalnymi trollami w postaci S M S a za wstęp. Czyli zależnie, jeśli wejdzie ktoś premium, zostanie zbanowany lub będzie chciał wejść potem jeszcze raz trollować, ale na non-premium, albo inny non-premium, który po prostu jest stworzony tylko, żeby trollować. I tak, takie jak zwykle zabezpieczenie. Kolejna sprawa, każdy na starcie dostaje podstawowy drewniany ekwipunek. Kilof, mieczyk, jakieś tam jedzenie. No niestety, że no cóż. Wpadłem na kogoś, a czy ktoś na mnie wpadł, po prostu nie wiem jakim cudem, skąd się wziął, mi zrobił plecy. No, zabił mnie i zabrał. No. Nie wiem, czy miał z tego jakiś pożytek. Mam nadzieję, że zginął przez szkielet. O, piesek.
No i dlatego niestety ja w tym momencie jestem, no cóż, goły. I wesoły. Hmm. Co my tu mamy? Crafting table. Przyda się. Zawsze cztery drewna do przodu będę. Liczby się muszą zgadzać. A drewniane sprzęty, patyki same się nie zrobią. O, o shit. Ja na ciebie nie patrzyłem. Nie, to chyba nie na mnie. O, wreszcie. Mam dość śniegu do, tutaj w Polsce. Chociaż w mojej okolicy nigdy dużo śniegu nie ma. A jeśli jest dużo śniegu, to gdzie indziej w kraju jest jeszcze więcej śniegu. Ja mam, mieszkam w takiej pogodowej dziurze. Wszędzie ulewy. O fuck. Nie widział mnie. Dobrze, spadam. Wszędzie ulewy, wszędzie inne klęski żywiołowe, a u nas nic. U nas zawsze jak to w lato świeci słoneczko sobie. Tam gdzie u innych leje. Dlatego u mnie na przykład jest, może za oknem patrzę chwilę, centymetr śniegu. No, tyle u mnie dokładnie jest w tym momencie za oknem śniegu. Kolejna dziura. Kolejna osoba wykopała sobie norkę do życia. Na klatce będą mu się spawnić moby. Hmm. Albo to, albo to po prostu kopalnia. Chwila, ile jeszcze tego nagrywam? trzynaście minut pięćdziesiąt dwie sekundy. Co do sekundy. Wspaniały jest ten program zdalnego sterowania. Reakcja jest natychmiastowa na komputerze, a mierzy mi do, co do... Nie wiem, jak to nazwać. Bardzo dokładnie mi mierzy ilość F P S-ów, zużyty czas, zużyte miejsce na twardzielu. Może zużyty czas to nie, no ale w każdym razie czas nagrywania. O, tak to lepiej brzmi. Proszę bardzo, dziękuję. Bardzo się to przyda. A jak jeszcze ciekawe, kiedy w tym roku dodadzą opcję streamowania i nagrywania z kamerki. Jestem tego ciekaw. O, creeper. Co? Pod, na serwer po odsiadce za P V P? Dziwne. Przydałoby się coś do jedzenia. Hm. Creeperem się nie najem raczej.
Mogę co najwyżej go załatwić sposobem. Kotem też się nanają, co ja jestem, Koreańczyk? Czy inny Wietnamczyk? Ja wolę raczej spróbować gęsi, niżeli psa czy kota. No, ale w sumie, cóż. Hmm. Kokobinsy, kokobinsym też nie najem. Zaraz zginę z głodu. Będę musiał obczaić w magazynie, czy mogę na przykład dostać podstawowy sprzęt. Bo magazyn w mieście też jest, który tak rozdaje różne rzeczy. A to później zobaczę. Kiedyś poza nagraniem, no bo teraz tak naprawdę cóż więcej mogę o tym miejscu powiedzieć. To w końcu serwer survival, zasady proste. Poza tym, że gra się w multi, to tak naprawdę wszystko jak na singlu. Z tym, że to, no, z tym, że to jest multiplayer i każdy może ci na przykład domek zniszczyć, jeśli go dobrze nie zabezpieczysz. Czyli nie da się tego zrobić, bo nie ma tu kuboidów. Jedyny kuboid jest na mieście, stre- na strefie non-P V P. Ale moim zdaniem jednak serwer jest przemyślany, jeśli chodzi o zabezpieczenie przed wszelkim griefem niechcianym. Bo to, co in zostanie ci zniszczone tutaj, gdzie na przykład ja jestem, no to cóż. To już nie, nie traktuje się jako grief, jako tako, przynajmniej ja tego nie traktuję. Trollowanie, trollowanie, no nie bardzo wiem co, jak można tu trollować. No nie, można, można robić komuś pułapki w domu. A to wymaga materiałów, jeśli dostatecznie długo przeżyjesz. Niemniej jednak myślę, że zainteresować się warto, bo to jednak nie jest jakiś tam yy, serwer pana Krzak, tylko jest to serwer kogoś, kto chyba jednak wie, jak wyglądają niezadbane serwery non-premium. Ja sam znam taki przykład. Więc myślę, że warto się zainteresować. Do tego, czyli cóż, no w sumie na tyle. Co chciałem, to powiedziałem. Nie ma tu dużo do mówienia. Więc do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.